No dziewczyny, przedstawcie się.
E, No to ja jestem Aurelia Górna, to jest Weronika Charzyńska, jesteśmy głównymi, jednymi z głównych organizatorów Zwierciadeł.
Jak się zwierciadła udały?
Mam nadzieję, że całkiem dobrze. Dopiero czeka nas gala zakończeniowa. Jest super, bawimy się, jesteśmy trochę wykończone, ale naprawdę świetna inicjatywa. Zapraszamy do Bydgoszczy, jeżeli nie będziecie mogli przyjechać. Tu się dzieją naprawdę świetne rzeczy.
Polecamy nasze koncerty. Wczoraj odbył się koncert, dlatego jesteśmy takie zmęczone. Naprawdę była pompa, gramy z pompą jak wielka orkiestra.
A jakaś rada dla innych miast?
E, wzorujcie się na nas. <laughs>
I śpijcie.
Tak, musicie się wyspać i
Tak, bo inaczej to, bo inaczej to nie działa. I dbajcie o dużą ilość jedzenia, bo jedzenie bardzo szybko znika.
podzielcie obowiązki, naprawdę, żeby nie było zamieszania, żeby każdy wiedział, co musi robić.
Tak. A ogólnie to bawcie się naprawdę dobrze, bo warto się bawić zwierciadłami.
Tak. No.